Hello, Twinkle.
Witaj, Twinkle. Tylko spójrz na te wspaniałe instrumenty. Czy chciałabyś na nich zagrać? Zobacz. Jeden saksofon. Jaki dźwięk wydaje saksofon? Wow, ten dźwięk był bardzo głośny. O, zobacz. Dwa bębenki. Gra na bębenkach świetnie ci wychodzi. Czy umiesz zagrać naprawdę szybko? Znakomicie! Ten rytm był bardzo szybki. Wow! Gitara z trzema długimi strunami. Jaki dźwięk wydaje gitara? Wspaniale, Twinkle. Gitara wydaje łagodny dźwięk. Poćwiczyłaś grę na instrumentach. Może teraz twoi przyjaciele chcieliby zagrać z tobą? Kiciu, króliczku, czy chcecie pograć na instrumentach? Kiciu, czy chcesz zagrać na głośnym saksofonie? Króliczku, czy chcesz zagrać łagodną melodię na gitarze? Twinkle, zagrasz szybki rytm na bębenkach? Teraz wszyscy razem! Wspaniale! Stworzyliście zespół muzyczny, a wasza muzyka jest przepiękna. <laughs>